Julia. Julia to jest seria książek wydawnictwa Wilga, to jest literatura szwedzka i ona, że tak powiem, rządzi się swoimi prawami. To są książki pod patronatem Aktywne Czytanie i na blogu znajdziecie te, które zostały wydane już wcześniej, ale nie opowiadałam Wam filmowo jeszcze o trzeciej części, czyli Julia się chowa. Julia to jest po prostu mała dziewczynka i ważne jest tutaj właśnie to słowo po prostu, dlatego że to jest zwykłe dziecko. Zwykłe dziecko, które czasami rozrabia, bardzo często rozrabia, czasami nie słucha, czasami ucieka, czasami zjada rzeczy, których nie powinna zjadać, albo chce usiąść na psie. Takie prawdziwe dziecko. I wiem z informacji w grupie Aktywne Czytanie, że właśnie za to Julię lubicie, za to, że jest taka zwykła i o to chyba chodzi. A w tej przeuroczej części mamy zabawę w chowanego, czyli coś, co takie na przykład dwulatki i roczniaki no po prostu uwielbiają. I oczywiście, że zabawa w chowanego z takim maluchem wygląda tak, że widać nogi, że wiadomo, gdzie to dziecko jest, że ono tam się chichra, że my słyszymy, no ale udajemy i się świetnie bawimy. Dla dziecka w tym wieku to jest sposób na poćwiczenie w bezpiecznych warunkach, jak się oderwać od rodzica. To znaczy dziecko wie, że rodzic jest w pobliżu, to dla niektórych maluchów może być prawdziwe wyzwanie. I tutaj Julia najpierw ona się chowa i mama szuka, a potem jest odwrotnie, gdzie jest mama? Tutaj Julia teraz się rozgląda, a mama musiała się gdzieś schować i zobaczcie, Julia tutaj wszędzie zagląda. To jest też tak fajnie pokazane, że taki mały maluszek, nawet jeżeli wie, że się bawi i powinien być teoretycznie skupiony na jednej czynności, czyli na szukaniu mamy, bardzo często tak jest, że dzieci w tym wieku rozpraszają się, no bo na przykład zajrzą do szafy, a tam o, jakaś fajna piłka albo jakieś fajne buty. O, i tutaj Julia sobie przymierza buty, bo akurat wpadły jej w ręce. To się nazywa uwaga mimowolna. Pisałam o tym na blogu Tylko dla mam. Możecie sobie wpisać tam to hasło i wyskoczy Wam cały artykuł. W każdym razie taka zabawa to jest również sposób na spędzanie po prostu czasu z dzieckiem. To jest po prostu sposób na bycie razem. Zwłaszcza, że zobaczcie, tutaj mama jest zakopana pod kołdrą, co jest najfajniejszą kryjówką, nie od dziś wiadomo. I tutaj nawet pies Soda, który też pojawia się w poprzednich częściach, dołączył do zabawy. A na końcu tata znalazł całą rodzinkę. Świetna jest ta seria, bardzo, bardzo ją lubię, bo ja lubię, jak książki dla dzieci pokazują prawdziwe dzieci, bez wystylizowanych fryzur, takich naciąganych historii, które pokazują, jak się zachowywać, żeby było idealnie. Tutaj od razu Wam mówię, nie jest idealnie, ale jest prawdziwie.